Witam was serdecznie. To kolejny piękny odcinek z Cuphead'a. Mam nadzieję, że bardzo wyczekiwany. Wszyscy po prostu na to czekali. Aż ja, we własnej osobie, prowadzący ten kanał, pokona kolejnego bossa w Cupheadzie. Dobra, bo się już za bardzo zapędziłem. Więc tak, yy, pokonałem takiego oto klauna. On się nazywa Beppi. Piękne imię. No i co mogę powiedzieć w sumie? Walka była... Walka była... Okej. Nawet wam powiem, że przyjemnie mi się strzelało do tego klauna. Dziwnie to brzmi. Trochę, ale... Mówię jak było. Ogólnie całość zajęła mi e, tak z godzinkę. Nie jest to chyba zły wynik, I guess. Yy, chyba zacząłem nabierać tego, yy, skilla. Albo to tylko moje złudzenie, to już ocenicie sami. W co chcecie wierzyć. Yy, dobra, trochę o samym bossie. Składa się on z czterech faz. Pierwsza faza, którą nazywam samochodzik. Nasz klaun, Beppi, jeździ z nim od lewego do prawego rogu mapy, próbując nas przejechać. Jeżeli się umie klikać spację i shift, to nie ma problemu. Trzeba jeszcze uważać na te takie kaczki, bo one też są niebezpieczne z jakiegoś powodu. Jak kaczki z kartonu mogą być niebezpieczne? Druga faza. Balon. Nasz klaun staje się balonem. O mój Boże, to jest najgorsza faza, szczerze. Na tej fazie spędziłem chyba najdłuższy okres czasu. No tyle się dzieje na ekranie. Nasz Beppi spawni yy, psy z balonów. Przy okazji co jakiś czas będzie ci jeździł pociąg po mapie. I nie dość, że musi się martwić psami, to jeszcze pociągiem. Trzeba naprawdę szybko reagować, żeby nie dostać hita od jednego z tych dwóch czynników, o których mówiłem. Trzecia faza. Konie. Kucyki, czy coś w tym stylu. Jest to ogólnie najkrótsza faza. Nasz klaun Beppi zasiada na koniu. Raz jest to koń żółty, raz zielony. I te konie mają swoje ataki, czy to spadające podkowy, czy to podkowy idące, to jest chyba elipsa?
No i oczywiście w tej fazie musimy się martwić również o pociąg. Czwarta i ostatnia faza, moja ulubiona. Nie ze względu na ataki, po prostu jest ostatnia. I tylko to w niej lubię. Bo, oho, Beppi zamienia się w karuzelę. Przynajmniej nie musimy się martwić o pociąg, który nas przejedzie w każdej możliwej chwili. Oczywiście nie mogło być tak kolorowo i zamiast pociągu są teraz pingwiny, które rzucają w ciebie piłkami. I oczywiście, że musi być tych pingwinów dwieście tysięcy i dwieście tysięcy piłek na ekranie. No ale dobra, dobra. Omówiłem fazy, y, trochę się zrage'owałem. Ja tam muszę sobie odpocząć, melisy zaparzyć, uspokoić się. Wy oglądnijcie, jak y, poradziłem sobie z panem Beppi, klaunem. Y, y, ten, zaczynamy.
A brawl is surely brewing. You're up.
I jak po seansie? Jestem taki dobry, że aż szczęka wam opadła. Widzę to. Widzę to przez ekran monitora. Widzę, widzę was. Jakbym miał ocenić tego bossa, dam mu sześć na dziesięć. E, sześć i pół na dziesięć. Jakieś refleksje może? Z mojej strony? Nie. Nie, w sumie nie. Czekaliście pewnie, aż powiem coś mądrego, bo ja zawsze mam wiele mądrych rzeczy do powiedzenia. Zawsze. Ale dzisiaj nie. Jest poniedziałek, dwudziestego siódmego października, kiedy nagrywam tą głosówkę i nie chce mi się nic mądrego powiedzieć. Więc się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku, mam nadzieję. Tak. Dobranoc. <laughs> Jakie dobranoc. Do zobaczenia.